W dzisiejszym filmie zobaczycie ozdoby, dekoracje oraz akcesoria świąteczne, jakie kupić można w sklepie Sinsay. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy świątecznych spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. Jak już na pewno zdążyliście zauważyć, w sklepie Sinsay kupić można dużo świątecznych ubrań. Damskich, męskich oraz dziecięcych. Poza tym jest także duży wybór akcesoriów oraz dekoracji świątecznych. Tutaj widzicie świąteczne oprawki na niektóre modele telefonów. Takiego rodzaju akcesoria dostępne są w kilku wzorach. Ta oprawka kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Poza tym można też kupić ochraniacz na kabel do telefonu w świątecznych wzorach, na przykład taki jak ten. Taka osłonka na kabel w kształcie świętego Mikołaja kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kupić można oprawkę na telefon z wizerunkiem świętego Mikołaja. Wewnątrz silikonowej oprawki znajduje się czerwony, błyszczący brokat. Tyle samo kosztuje oprawka w kształcie piernikowego ludzika. W tej samej cenie jest również zestaw kabli do telefonu. Zestaw kabli pasuje do różnych modeli telefonu. Użyć go można również jako zawieszkę. pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje uchwyt do telefonu ze świątecznym motywem. piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje takiego rodzaju świąteczna opaska. W sklepie Sinsay poza licznymi akcesoriami znajdziemy również dekoracje na choinkę. Zestaw zawierający cztery sztuki takich dekoracji kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje dyfuzor o zapachu choinki. W tej samej cenie jest widoczna tutaj drewniana figurka renifera. Drewniany renifer ma wysokość dwadzieścia dwa centymetry. Obok widzimy ceramiczny domek na tea lighty oraz olejki zapachowe. Na półkach sklepu Sinsay znaleźć możemy również takiego rodzaju kalendarz, dzięki któremu możemy odliczać pozostałe dni do świąt. Kalendarz wykonany jest z drewna. Ten ma kształt renifera. Jest też i taki drewniany kalendarz w kształcie skrzynki na listy z figurką renifera. Ta dekoracja kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Wśród dekoracji świątecznych znajdziemy również takie ozdobne świąteczne oświetlenie w kształcie gwiazdy oraz choinki. Metalowa dekoracja ze światełkami L E D działającymi na baterię kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest też i taki ceramiczny pojemnik ze świątecznym napisem oraz dekoracyjną choinką w kolorze złotym. Cena pojemnika to dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay kupić możemy także takie świąteczne miski. Tego rodzaju miseczki znaleźć możemy w różnych wzorach. Cena jednej z nich to dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest też taka miska w kształcie renifera. Ta kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Niewielka miska w kształcie gwiazdy kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za nią widzimy talerzyk ze świątecznym skrzatem. Talerz ma średnicę dwadzieścia pięć i pół centymetra, kosztuje dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do talerzyka dopasować można taki oto ceramiczny pojemnik, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemność tego pojemnika to tysiąc dwieście mililitrów. dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje taka świąteczna zabawka. Obok widzimy Mikołaja ze skarpetkami, którego opisywałam we wcześniejszym nagraniu ze sklepu Sinsay. Jest też kalendarz adwentowy z musującymi kulami do kąpieli. Kalendarz ma dwanaście okienek, kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ten świąteczny zestaw w pudełku w kształcie gwiazdy zawiera jedenaście pędzli do makijażu oraz myjkę do pędzli. Zestaw kosztuje czterdzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy w sklepie Sinsay kupić możemy taki świąteczny kubeczek o pojemności trzysta czterdzieści mililitrów. Tyle samo kosztuje widoczny tutaj świąteczny kubeczek o pojemności dwieście osiemdziesiąt pięć mililitrów. Tutaj widzimy świąteczne dekoracje oraz świeczniki w dwóch kolorach, białym i czarnym. Taka ozdoba kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma wysokość dwadzieścia centymetrów. Widoczne obok świeczniki kosztują dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Każdy ma wysokość dwadzieścia sześć centymetrów. Na półkach sklepu Sinsay znajdziemy również taki metalowy świecznik w kształcie gwiazdy. Świecznik kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
W kształcie gwiazdy jest również taka ceramiczna dekoracja. Wśród świątecznych ozdób wykonanych z drewna znajdziemy świąteczne choinki o różnych wysokościach. Większa kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mniejsza piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Widoczna obok drewniana figurka renifera kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Znalazłam też zestaw dekoracji choinkowych w kształcie gwiazdek w kolorze białym. W pudełku jest dziewięć ozdób. We wcześniejszych nagraniach pokazywałam tego rodzaju świeczniki w kolorze białym oraz zielonym. Są też takie świeczniki w kolorze złotym oraz czarnym. Jeden kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay już powoli pojawiają się akcesoria na Sylwestra. Na przykład zestaw trzech sztuk tub z konfetti, komplet dziesięciu papierowych kubeczków lub zestaw zawierający pięć czapek do samodzielnego złożenia. Na półkach sklepu Sinsay znajdziemy również maty na stół. Podkładka z motywami świątecznymi kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje prostokątna, dekoracyjna świąteczna mata, wykonana z filcu. dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje zestaw zawierający dwie filcowe, okrągłe podkładki na stół. Takiego rodzaju maty znaleźć możemy w różnych kolorach i wzorach. Świąteczny, dekoracyjny zestaw w kształcie choinki do sztućców kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw dostępny jest w kilku kolorach. Opakowanie zawiera dwie sztuki. W sklepie Sinsay znajdziemy również taką miskę ze świątecznymi wzorami. Jest też i taki świąteczny talerzyk o pojemności czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Cena to dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Talerzyk ma średnicę osiemnaście i pół centymetra. Na półkach sklepu Sinsay są również foremki w różnych wzorach do ciastek. W tym zestawie wszystkie foremki mają kształt choinki. Komplet plastikowych świątecznych foremek w różnych kształtach kosztuje pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest też zestaw foremek metalowych. dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje zestaw akcesoriów do pieczenia. W pudełku znajdują się dwie silikonowe foremki, pędzel, szpatułka oraz trzepaczka. W tym pudełku jest dekoracyjna papierowa świąteczna gwiazda. Takiego rodzaju lampa dostępna jest w kolorze białym oraz złotym.
Są też i takie świąteczne dekoracje. Ozdoba ma wysokość dwadzieścia pięć centymetrów, kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje dekoracyjny kieliszek w pastelowych kolorach. Za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy w sklepie Sinsay kupić możemy taką ceramiczną dekorację w kształcie prezentu. Jest też zestaw prezentowy zawierający dyfuzor oraz świecę zapachową. Zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Odświeżacz i świeca mają zapach mandarynek. Wśród ozdób bożonarodzeniowych znajdziemy też taką świąteczną karuzelę. Karuzela dostępna jest w kilku kolorach. Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dekoracja ma wysokość dwadzieścia pięć i pół centymetra. Tutaj widzimy tą samą dekorację w innych kolorach. Zestaw kolorowych dekoracji choinkowych posypanych brokatem kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje widoczny tutaj zestaw dekoracji choinkowych. dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztują ozdoby w kształcie Świętego Mikołaja. Takie jak te kupić możemy za dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Trzy zawieszki w kształcie skrzatów są za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay są też elementy do zrobienia kalendarza adwentowego. W pudełku znajdują się woreczki w dwóch kolorach, tasiemki oraz naklejki. Zestaw kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Drewnianą zawieszkę ze świątecznym napisem kupić możemy za siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Na półkach sklepu Sinsay znaleźć możemy również świąteczny koc z rękawami i kieszenią. Ma wymiary sto trzydzieści centymetrów szerokość i sto dziewięćdziesiąt centymetrów długość. Koc kosztuje czterdzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dostępny jest w jednym kolorze i wzorze. Świąteczna świeca, taka jak ta, w kształcie domku, kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje świąteczna świeca w kształcie domku z piernika. dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje ozdobna podświetlana choinka. Tyle samo kosztuje taka świąteczna dekoracja. Szklana kopuła zawierająca w środku postać z dziadka do orzechów.
Jest też i taka dekoracja, kwiaty gwiazdy betlejemskiej z dodatkami w kolorze złotym. Ozdoba kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świąteczna kula śnieżna, taka jak ta w sklepie Sinsay, kosztuje trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kula nie zawiera pozytywki. Wśród rzeczy świątecznych znaleźć można taką oto skarbonkę w kształcie pingwina. Skarbonka kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma wysokość dziewiętnaście centymetrów. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.